Olbrzymia. Facebook to, za, to tak naprawdę dno i kilometr mułu.
Poczekamy sobie chwileczkę jeszcze na, na ludzi. Bo kto dostaje powiadomienia, ten dostaje powiadomienia, ale no mam nadzieję, że ktoś wejdzie z Facebooka na YouTube.
Chyba że tak się zacinał telefon, że właśnie do nich dotarł. <laughs>
No może jeszcze mówimy. <laughs>
Nic mnie nie zdziwi, szczerze. Jest przyjemnie.
Chyba nie wiem. No, a w sumie możesz przeklinać, bo jest ustawiona nieprzeznaczona dla dzieci. <laughs> Nie wiem, chyba na, sta- na statywie chyba sobie ustawię, bo to nie chce mi się tak trzymać.
Botek! Generalnie tak, to by była pewnie najlepsza opcja. O!
O, i mam.
I bardzo ładnie. A to wszystko daleko bije.
Ale bije. Ale, ale widać.
Ale, dale, ale daleko, ale daleko.
Jest jedna osoba, jest jeden like. Także zaczynamy. Ktoś tam jakieś powiadomienia wreszcie dostaje. To myśl...
Bardzo daleko. Z dwadzieścia kilometrów, trzydzieści.
Wydaje mi się, że z opóźnieniem ludzie dostają te powiadomienia.
Tak może być.
Piękny opad zazdroszczę tutaj. Patryk. Cześć, cześć wszystkim. O, już trzynaście osób. Popatrz, jak nagle dostali ludzie powiadomienia. A przyznajcie się, kto oglądał live'a na Facebooku i kto z Facebooka przeniósł się tutaj. W sumie, jeżeli oglądaliście na Facebooku, to dajcie znać, czy lepsza jakość obrazu jest tutaj. I przede wszystkim telefon się nie zacina, nie grzeje się. Według mnie tutaj jest dziesięć osiemdziesiąt jak nic. A tam ledwo chyba czterysta osiemdziesiąt, czy, czy nie <laughs> wiem, czy nie trzysta sześćdziesiąt czasem.
<laughs> Wszystko zależy od... Yy... Tak.
No właśnie.
<laughs>
O, piszą ludzie bez porównania.
Gdybyś się przemalował na odpowiedni kolor, to byś miał tysiąc osiemdziesiąt p.
<laughs> Nie no, tutaj ludzie nawet piszą, no tutaj Full H D leci.
No.
No to słuchajcie.
Jakbyś obrał czerwone barwy, to też. <laughs>
I przede wszystkim nikt nas tutaj nie zawiesi, bo tutaj transmisja jest przeznaczona dla osób dorosłych. Jest to zaznaczone, więc nawet mogą lecieć czasami epitety, których staramy się i tak nie używać, aczkolwiek czasami po, no, po padnięciu wyładowania jakiegoś bliskiego czasem zdarzy się jakieś...
Mów za siebie.
No.
No.
<laughs> Nie no, na, na YouTubie.
O, jakie ładne wyładowanie.
No akurat tutaj patrzyłem.
No i kurwa widzisz.
<laughs>
Ty, a czy my kiedyś będziemy transmitować na poważnie? Raz żeśmy transmitowali na poważnie i to w potrąbie powietrznej.
Kołgaci już po burzy. Kochani, jeżeli możecie, weźcie, udostępnijcie, zróbcie dla nas to. Udostępnijcie tę transmisję i wklejcie to w komentarzu pod ostrzeżeniem burzowym drugiego stopnia. Chyba to będzie najlepsze, żeby ludzie zaczęli to oglądać. Ewentualnie wklejcie to w transmisję na żywo facebookową, bo dużo osób jeszcze ogląda pewnie tę transmisję w tej chwili, mimo że już jest zakończona. Niech się dowiedzą, że jest kanał na YouTube. Kliknijcie również.
No to tak, to, to wszystko idzie, widzę, na Jarosław w tym wypadku. I tak to wizualnie również wygląda. No ale to, co się tam dzieje, koło Brzozowa, to tam, tam jest pięknie.
Kolejne, kolejne zalania, kolejne gradziny pewnie i niestety, ale sumy opadów dochodzące do...
No, wi- znaczy tak, no wizualnie patrząc na y, mapę, no to wi- okolice Iwonicza, Zdroju, Rymanowa, y, no tam na pewno występują y, dosyć duże gradziny.
To w tamtą stronę.
Tak, zgadza się. I prawdopodobnie to będzie ta komórka, którą widzimy z tyłu, ta, która się wypiętrza tak wysoko.
Tak. Tak.
Potencjalnie może to być właśnie ta komórka. No i to idzie wszystko na Krosno. O, mamy tutaj jakieś tam zdjęcia na monitorze burz.
Zobaczcie.
Mamy gradziny.
To już nie jest grad, to już jest kula gradowa. O średnicy, średnicy myślę przekraczającej pięć centymetrów.
Yy, posadówka Jaćmierska. Również raport z monitora burz.
Zobaczcie, kochani. Tu przynajmniej w pewnej jakości widzicie.
Tak, zgadza się.
Kurczę, zaraz chyba na statywie was ustawię, bo już mnie ręka boli. Albo zmienię rękę.
Olbrzymie mammatusy w okolicy Sanoka, no to to, co dostaliśmy.
Trzymaj mi to.
Co?
Najważniejszą rzecz.
Aha, dobra. Domyślam się, o co chodzi.
Bez lokowania produktu,
Ale syk.
ale zero zero.
A no to tak.
Czekaj, ktoś tutaj pisał, Paweł Marta, coś tam. Eee, nie, nie mogę, kurczę, tych komentarzy ogarnąć tutaj, jak to.
A nie wiem na jakiej zasadzie.
O, jest coś.
Przyznam szczerze, ja nie transmituję.
Bardzo ładna jakość, szkoda, że Paweł z Martą nie mają takiej jakości. O!
O, a gdzie oni są w ogóle?
Co wy mówicie, nie mają takiej jakości? A tym bardziej właśnie jeszcze na, na głowie mam tutaj kamerę GoPro, także będziecie mieć jakiś tam materiał. Coś tam się spróbujemy sklecić, jakiś filmik z tego. Ale to kurde, ten rdzeń wygląda, no coś.
Tam jest masywny rdzeń, a u nas o.
A u nas jest taki rdzeń, że...
Że kurczę, nawet nie ma po co wchodzić do auta.
O, taki rdzeń. Nie, ale przyjemny taki deszczyk, taki no chłodny.
Jaki deszczyk?
No, no dobra, kapuśniaczek.
Ani deszczyk, ani chłodny. To najwyżej.
Już obstawiam, że prawilny kapuśniaczek mógłby czuć się tym urażony.
No pewnie tak. dwadzieścia dziewięć osób. Z, z transmisji na transmisję coraz więcej. Także lu-, do ludzi dochodzi troszeczkę już, że jest kanał na YouTube i transmitujemy na YouTube. A, również Was, kochani, zapraszam na Discorda. Tam e, staramy się na bieżąco, kiedyś siedzimy oczywiście na tak zwanej bazie, no to albo piszę ja, albo pisze Kamil sytuację, jaka obecnie się znajduje na Podkarpaciu i staramy się to opisywać. Kurde, no ładnie to wygląda, no.
No, no a tam mamy kolejny rdzeń opadowy, który również nas minie.
No powiem wam, że inaczej to jest traktowane. Paweł i Marta, oni po prostu też chyba traktują to, to jest ich pasja, ale też na tym zarabiają, więc tutaj również skręcenia filmów inaczej się.
Jakbym miał za to pitos, to też bym jeździł po całej Polsce.
No ja też jestem za tym, żeby po prostu, no niestety YouTube nam tego w, raczej nie da, że, że będziemy zarabiać, ponieważ już tutaj opcje leciały, że w twojej lokalizacji nie możesz zarabiać, więc lecimy za friko, jak ze wszystkim.
<laughs> Też byśmy jeździli.
Także to, to co mamy zgromadzone, to te środki, no to te, te po prostu przeznaczamy na, na te jazdy, paliwo i wszystko, nie?
Norma.
No tak, oni jeżdżą po całej Polsce, materiał robią i z tego mają hajs, tak? My, my tego nie, nie robimy i my z tego hajsu.
No. Ale też ile, ile lat jeżdżą, to też inna sprawa.
No też trochę lat jeżdżą, ale no wiadomo, że trzeba się poświęcić, żeby ten kanał ruszył.
No właśnie. No właśnie.
My głównie będziemy na YouTubie transmitować na żywo. Tych podsumowań, tych filmów, które będziemy kręcić, raczej będzie mniej.
Sezonowe na pewno będą wychodzić, tak jak w tamtym roku.
Tak, podsumowanie sezonu na pewno będzie. A ja spróbuję już wyłączyć chyba kamerkę GoPro, bo tu chyba już nie ma sensu transmitować. Dobra.
<laughs> Nagrywanie włączono. <laughs>
Teraz zacznie piorunami je napieprzać.
No ładnie to wygląda.
W odda- no, w oddali żniwa.
Fajny kontrast się zaczyna tam tworzyć. O, ale jakie mam matusy mamy tam też. A przypatrz się. A na końcu.
No, no faktycznie, coś tutaj jest, jakiś mammatus, no.
I ładne. Chyba założę sobie w takim wypadku obiektyw szerokokątny.
Również pozdrawiamy. O, jest Paweł i Marta, ej!
Gdzie?
Na transmisji.
U nas?
No, też was pozdrawiamy, mordeczki.
O, i bardzo fajnie.
Co do nocy, no powiem wam szczerze, że jeszcze żeśmy dokładnie nie analizowali. A dopiero prognoza burzowa wyjdzie na noc osobna. Ale myślę, że co? Jedynka to na pewno będzie, nie?
Szczerze? Nie wiem.
Trzeba będzie popatrzeć dokładnie, nie?
Trzeba będzie to przeanalizować, wiesz. Tutaj nam zarzucali w komentarzach, że od razu dwójki żeśmy na dzisiaj nie wydali.
Tak, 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 tak.
Ja przyznam szczerze, do tej pory jestem sceptyczny co do tej dwójki, ale
No, ostatnio walczymy troszeczkę z tym, ale nie będziemy zwracać uwagi na...
ja działam jako ten sceptyk na chwilę obecną na stronie, więc...
Nie będziemy... E, Paweł, tutaj u nas gradu nie ma, u nas występują lekkie opady deszczu, aczkolwiek tam na południu Podkarpacia, na południowym zachodzie Podkarpacia, w rejonach Krosna, tam około siedmiu centymetrów gradziny jakieś sypały, także no grubo było. Jeszcze nie mam na, na razie e, informacji o stratach, pewnie są na stronie Burze Podkarpacia, ludzie pewnie raportowali, aczkolwiek jeszcze nie zdążyliśmy wejść. E, dopiero co teraz jesteśmy w terenie, omawiamy sytuację, rozwijamy kanał YouTube, bo skończyliśmy transmitować na Facebooku, zaczął się telefon zacinać, zaczął się przegrzewać. Skończyliśmy to kombinowanie, weszliśmy tutaj na, na YouTube i, i z tego co widać i z tego co ludzie piszą, dużo lepsza jakość obrazu. Nawet was tu wspominali w transmisjach, także że też transmitujecie, też, też fajnie jest, także również i o was tutaj ludzie często wspominają.
Wow, ale jakie mam matusy uchwyciłem.
Czekaj, spróbujemy to tak. No są tutaj, mama, ładne.
No właśnie, są bardzo ładne przecież.
No, czekaj, spróbuj.
Rybie oko robi robotę.
Spróbujemy to zbliżyć.
Mega się uwi- uwidaczniają w tym momencie.
A my was zachęcamy również, kochani, na kliknięcia dzwoneczka. Będzie to wam, was powiadamiać, kiedy będziemy wznawiać transmisję, kiedy będą kolejne transmisje na żywo, czy jakikolwiek film, który będziemy robić, będzie tutaj wpadał. Zachęcam do tego. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie dzwoneczek. Jest to potrzebne nam do rozwijania kanału. Nie wiem, czy ta transmisja będzie się wyświetlać w powiadomieniach w późniejszym czasie, jak zakończymy, bo na początku pewnie będę ją musiał ustawić tak jak kolejne, tak jak poprzednie, żeby była nie prywatna, a publiczna. Zobaczcie, jak tutaj już rdzeń opadowy się rozpada, ale tutaj jest jakość transmisji. Normalnie aż się chce transmitować. Zobaczcie, jakie piękne. Jeszcze mogę wyostrzyć. Tylko że ręka się telepie troszeczkę. Dobra, spróbujemy oddalić z powrotem.
No właśnie, Paweł, tak jak piszesz, więc my tylko i wyłącznie tam raczej będziemy tylko ostrzeżenia pisać, posty, a tego typu transmisje, chyba że coś się będzie poważnego naprawdę działo, to będziemy próbować transmitować na żywo na Facebooku, aczkolwiek jakiś tam jeden telefon, który będzie się starał, to tam na statywie jakoś tam się ustawi, a reszta, główny kanał to już będzie rozwijany na YouTube. Ja na razie mam jeszcze na to czas, nie <laughs> pracuję jeszcze, także myślę, że kwestią czasu będzie, myślę, że od, od sierpnia będę się starał gdzieś jakąś pracę tam znaleźć. Na razie poświęcam się w stu procentach stronie, w stu procentach kanałowi.
Też bym chciał mieć tyle czasu. <laughs>
No, wiesz, wiesz jak, ja, jak mi tego brakowało. Ojejku.
Jeszcze dwa tygodnie urlop.
O, międzychmurowy.
Ale tam ładnie rdzeń jest zarysowany.
No ten rdzeń jest piękny.
Ale nie chce mi się już przełączać. Chociaż dobra, przełącz.
No Paweł, zapraszamy na Podkarpacie. Ostatnio żeście tutaj gdzieś chyba byli w okolicach Podkarpacia. Tam widziałem, że nadajnik się gdzieś wyłączył. Jak żeście do Podkarpacia wjeżdżali, także takie jakieś fatum. Jak nie burze zdychają na granicy Podkarpacia, tak wy żeście się wyłączyli na granicy Podkarpacia. Czekaj, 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 patrzcie tutaj. O, zobaczcie, jakie smugi opadowe. Rozpada się to z minuty na minutę, ale jest mega, mega fotogeniczne. Wyładowania już tylko międzychmurowe. Poszło to w stronę wschodu. Północnego wschodu raczej nie. Na, poszło w stronę wschodu. I jeszcze dodatkowo zostaje oświetlone teraz. Tutaj mammatusy się pojawiają. Tam kolejna komórka burzowa z dużym wypiętrzeniem wy, wychodzi. A u nas co? U nas na razie spokój na stronie, na ścianie zachodniej.
Na stronie generalnie też spokój.
Na stronie też spokój? A tak jakieś tam lekkie opady. No dalej nie dam ci, Paweł. <laughs> Już jest zachmurzenie. A tutaj jeszcze coś tam błyska. I resztki.
Dobra, mam ten rdzeń opadowy.
Ale pada coraz bardziej. Wreszcie deszcz. Wreszcie deszcz. Tu jest tak sucho, że normalnie aż ziemia pęka. Zobaczcie, no to wszystko to jest piasek, no. No piasek. Zobaczcie, jak to jest spragnione deszczu. Kurde, nawet można normalnie zbliżyć i wszystko widać. Nie to co Facebook.
Kurde, ugryzł mnie. Dobra, kochani, to myślę, że na tyle będzie tej transmisji. Będziemy do was wracać z pewnością, jak się coś będzie działo.
O. Niech se pada, ale sprzęt nie musi moknąć.
Oczywiście, że tak. Będziemy się do was odzywać, jak się coś będzie działo. O, Paweł, właśnie polecamy do Pawła i Marty na ich kanał.
No chyba zaraz las będzie parował.
Będą zaraz pisać prognozę, także Paweł, fajne te masz te transmisje, jeżeli chodzi o pogodynkę. Fajnie to wychodzi, tak na luzie.
No.
I co? I widzimy się już w kolejnych transmisjach. Możliwe, że będzie transmisja w nocy, także kochani, śledźcie cały czas.
Może jeszcze wieczorem.
A może i jeszcze dzisiaj wieczorem. Śledźcie cały czas kanał, dajcie sobie dzwoneczek i przede wszystkim udostępnijcie go. Trzymajcie się, cześć!